Słuchaj. Jeden. Wrona. To jest wrona. I kruk. Wiesz, jutro to dostaną rano. Wrona i kruk. To tyle samo jest na poniedziałek, już będą mieli. To niedziela jest, jutro. Zobacz, i teraz i wieczorem jeszcze im dam. Też zawsze coś innego dostają, orzeszki i to zalewam im, nie? Patrz. To wieczorem im robię. Wiesz. Patrz. W mleku, sztuczne mleko. Widzisz? Halbar, kurwa, ty. Haltbar, kurwa, widzisz? Haltbar, Haltbar po niemiecku to znaczy, że kurwa sztuczne mleko. Nie sztuczne, ale tak, sztuczne. I to tak do lodówki włożę. I jestem gotowy na rano już, widzisz, idę teraz. Teraz ja coś.